Cześć, tu Arkadiusz Godzieba. Nie, nie udało mi się filmiku nakręcić na łonie natury, ale ja normalnie z domu wychodzę i podróżuję dużo, więc po prostu strasznie, z uwagi na to, że mi się to bardzo długo nagrywa, to ja wolę to w pomieszczeniu zrobić, gdzie mam dobrze, sprawnie działające Wi-Fi. Szanowni moi przyjaciele, znajomi, ludzie, którzy, którzy chcą trochę wiedzy zdobyć, pragnę się dzisiaj podzielić taką refleksją odnośnie seksualności osób z zaburzeniami psychicznymi oraz niepełnosprawnością intelektualną, a także innymi niepełnosprawnościami fizycznymi, nie tylko zawarte w symbolach. Otóż tak, co sprawa pierwsza. Bardzo często u takich ludzi występuje coś takiego jak na przykład onanizm. Onanizm, jeżeli, jeżeli nie, nie, nie przekracza dziesięć do piętnastu razy na dzień, nic się złego nie dzieje. Jeżeli ten, ten onanizm występuje minimum te dziesięć piętnaście razy na dzień, należy pójść do lekarza, seksuologa i podjąć leczenie. Osoby z zaburzeniami psychicznymi, niepełnosprawnością intelektualną oraz innymi, innymi schorzeniami też mają prawo do miłości, mają prawo do posiadania dzieci, wychowywania ich, a także do, do, do szanowania swojej godności. Wszyscy do takich osób podchodzą, że te, w taki sposób, że ty się do małżeństwa nie nadajesz, do posiadania dzieci się nie nadajesz, bo może, może być dziecko chore, może być, może być e, e, wszystko nie tak, nie, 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 nie bzdura, nie musicie w to wierzyć. Może, mo, owszem, jest ryzyko, bo mamy jakąś genetyczną skłonność do zapadania na wiele chorób, ale tak, jeżeli, je, je, jeżeli człowiek jest leczony, bierze leki, chodzi do, do, do specjalisty, to może normalnie funkcjonować. Co, co tutaj można byłoby powiedzieć? Może się zdarzyć, że osoby zdrowe, w pełni sprawne względem psychicznym i fizycznym, mogą, może im się urodzić dziecko chore lub niepełnosprawne, a może być też dwie osoby nie, z niepełnosprawnością i się urodzi piękne, zdrowe, w pełni sprawne względem psychicznym i fizycznym dziecko. Także tu nie ma reguły. Można takie badania porobić w specjalnych takich punktach. Ja, jako osoba, która pomaga też w takich sprawach, zrobię wszystko, żeby powstawały małżeństwa, gdzie jedna osoba ma zaburzenia psychiczne a, albo niepełnosprawność intelektualną i, i zawierała małżeństwo nawet z osobą niepełnosprawną fizycznie, która ma sprawny rozum, nie, nie leczy się psychiatrycznie, ani też nie ma nie, niepełnosprawności intelektualnej. Na przykład osoba z niepełnosprawnością intelektualną weźmie ślub na przykład z osobą jakąś niewidomą, głuchoniemą i jakieś inne neurologiczne schorzenia, jakieś inne tam dwanaście symboli, których jest tutaj w niepełnosprawności, żeby po prostu te osoby też czuły się potrzebne, miały prawo do miłości, miały, miały też swoje rodziny i żeby po prostu na, na siebie bardzo uważali, ze sobą się opiekowali i nie były porzucone. I, i teraz tak, wróćmy do tego onanizmu. Onanizm może się zdarzyć, że wystąpi między czy, przed trzecim rokiem życia, jest spowodowany jakimiś sprawami stresowymi w rodzinie. W takiej sytuacji należy, na, musi, powinno to zaniepokoić rodziców i w tej sytuacji rodzice powinni pójść z dzieckiem do seksuologa i podjąć leczenie. Natomiast jeżeli jak dotyczy ludzi dorosłych, to tak jak już wspomniałem, jeżeli onanizm nie występuje więcej niż dziesięć piętnaście razy na dzień, to, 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 to nic się nie dzieje. Jest to po prostu rozładowanie napięcia seksualnego. Natomiast jeżeli onanizm występuje minimum te dziesięć piętnaście razy dziennie, już należy pójść do specjalisty i podjąć leczenie. Do czego tu zmierzam? Otóż osoba z zaburzeniami psychicznymi czy niepełnosprawnością intelektualną, ten onanizm, zwłaszcza mężczyźni, będzie miał dużo mocniejszy, spowodowany różnymi sytuacjami. Dużo ludzi po prostu nie podejmuje tego trudu, żeby zawrzeć to małżeństwo, bo się po prostu boją, albo jest taka sytuacja, że na przykład ksiądz czy urzędnik stanu cywilnego nie chce udzielić takiego ślubu. A to jest wszystko spowodowane niewiedzą o, o, o zaburzeniach psychicznych, o niepełnosprawności intelektualnej oraz innych niepełnosprawnościach. Jeżeli, jeżeli macie z tym problem, serdecznie zapraszam, żebyście poszukali na przykład takiego kościoła ewangelicko-reformowanego, ewangelicko-augsburskiego, ewangelicko-reformowanego, ewangelicko-metodystycznego, gdzie małżeństwo nie jest sakramentem i jest do czterech razy sztuka. W cerkwi jest co prawda małżeństwo sakramentem, ale tam jest zasada drugiej szansy. Można do dwóch, trzech razy z, się rozwieść i zawrzeć małżeństwo, nigdy czwarty. W kościołach luterańskim, reformowanym, metodystycznym dopuszcza się te cztery razy, zaś w kościołach zielonoświątkowych, baptystycznych oraz innych kościołach ewangelicznych coś takiego jak sakrament nie, nie istnieje i nie występuje, gdyż to jest niezgodne z Biblią. Pragnę poinformować, że zrobię wszystko, żeby osoby z zaburzeniami psychicznymi, z niepełnosprawnością intelektualną oraz innymi niepełnosprawnościami zawierały te małżeństwa i, i, i posiadały dzieci. Serdecznie zapraszam. Jak ktoś chce, jak chcecie więcej wiedzieć, nasza grupa Stowarzyszenie Arkadek nie zarejestrowana jeszcze, ale działamy amatorsko od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszamy na, na takie różne spotkania, tam się wszystkiego dowiecie. Przy, należy przyjść, taki punkt zaczepienia to jest Kościół Ewangelicko-Reformowany w Warszawie, Aleja Solidarności siedemdziesiąt sześć A, Kancelaria parafialna czynna jest w poniedziałki, wtorki, czwartki, piątki w godzinach od dziewiątej do piętnastej, zaś w środy kancelaria jest czynna od godziny jedenastej do siedemnastej. W tym dniu też e, dyżuruje proboszcz. Między osiemnastą a dwudziestą w środę odbywają się studium biblijne i nauki o Kościele. Warto na to przyjść i, i tam się wszystkiego dowiecie. Prócz tego w każdą niedzielę o godzinie dziesiątej trzydzieści w naszym kościele Aleja Solidarności siedemdziesiąt sześć odbywa się nabożeństwo, a po nabożeństwie jest taka agapa. Można, serdecznie na nią zapraszam w imieniu grupy Kościoła Ewangelickiego. Tam się wszystkiego dowiecie. Nie było, co, przyjdźcie, więcej się dowiecie. My działamy legalnie, jesteśmy kościołem ortodoksyjnym, ale mamy liberalne podejście do życia, jesteśmy też kościołem powielkanocnym. Nie bój, nie bój i a jeszcze jedna, nawiązując do tego onanizmu, jeżeli się takiej osobie z zaburzeniami psychicznymi czy, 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 czy nie, niepełnosprawnością intelektualną oraz innymi niepełnosprawnościami udzieli tego małżeństwa czy, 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 czy współżycia dwojga ludzi. Osoba taka nawet nie będzie musiała się wtedy anonim, onanizować, a wręcz przeciwnie, będzie mogła to wyładować już z partnerem, partnerką. To, to zależy, która płeć się zwiąże. Onanizm jest bardzo poważną sprawą, jak on się występuje dość, dość często, aczkolwiek można go leczyć i, i w takiej sytuacji też ważne, żeby ta osoba miała tą drugą połówkę, która się nią zaopiekuje, pomoże i, i będzie miała to, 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 ten, to, to wyładowanie spokojnie. Dlatego nie bójcie się, pomagajcie sobie, nie zostawiajmy osób z zaburzeniami psychicznymi oraz niepełnosprawnością intelektualną bez opieki, bo te osoby bardzo potrzebują waszej pomocy, naszej pomocy i żebyśmy po prostu mieli ta, taki prawdziwy, żebyśmy stworzyli sobie taki prawdziwy dom Bożego Miłosierdzia, który polega na tym, że my rzeczywiście się wspieramy i, i, i wzajemnie pomagamy. Dziękuję za uwagę. Jak Wam się filmik podobał, subskrybujcie ten kanał i proszę przekazać to dalej, bardzo ważne. I niech, niech te małżeństw, tych małżeństw osób chorych, niepełnosprawnych będzie jak najwięcej, bo to naprawdę jest super pomoc. Dziękuję za uwagę. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Spokojnej nocy. Do, do, do zobaczenia na następnych filmików. Trzymajcie się. Arkadiusz Godzieba. Cześć!